Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Euro Truck Simulator 2. Jesteśmy w Wonderlandii, w fabryce reniferów i zobaczmy, gdzie pojedziemy. Przeglądaj zlecenia. No tutaj nie mamy możliwości, tutaj mamy więcej. Ale jesteśmy w Rudolf ten, więc będziemy Rudolfa szukać. Rudolf. Aczkolwiek. Nie no, tutaj Sewilla jest zrobiona, chociaż no niekoniecznie może być, musi być Rudolf, ale Lizbona, Kowno, chyba że po Litwie się przejedziemy. Ale to ten czas będziemy z Marigolda jechać, z fabryki chyba czekolady. Czekoladowe podarki. Dobra, niech będzie. A co tam? Do Kowna, na Litwę.
Do dzieła.
Mieliśmy jechać tam po Włoszech, ale może kiedyś indziej. Dobra, no to jedziemy.
Skręć w lewo.
Pogoda sprzyja, jest ładna. Ojciec z nami jedzie jeszcze. Jakiś Buick za nami.
Dobra, jedziemy prosto. Nic tam Anka nie mówi, żeby skręcić albo coś. Przynajmniej na razie.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No. No to cyk. Przygotowany jestem.
Skręć w prawo.
Ale jedziemy normalnie, nie będziemy jechać przez jezioro. Jak to było w jednym z wcześniejszych odcinków. Nie będziemy sobie skracać ani nic. No ale jak mamy te 17 cm, to nie będziemy skracać na 15, ani tym bardziej na 12. No to wiecie, nie dość, że boli, to jeszcze później dziewczyna może być niezadowolona. Albo inny partner. No. No, mam nadzieję, że już wszyscy powracali do domów z tych dni wolnych. Aczkolwiek, no, jeszcze tam do weekendu trochę brakuje. Więc może być tak, że jeszcze ktoś sobie przedłużył ten okres świąteczny. O, 6300 Michaela J. Brawo dla tej pani. Super. O, próbujesz? No próbuj, próbuj. Co, jednak nie. No widzisz. Wracaj, Pysiu, do zagrody.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie dla ciebie są śnieżne przygody.
Skręć w prawo.
Dobra, ja tu skręcam w prawo, mam nadzieję, że ty wprost przeciwnie. No, o, i widzisz, już nie musisz mnie. No tutaj znowu Hogwart Express jedzie. No mówiłem, że fabryka czekolady.
No, czekajcie, tutaj, wiecie co, zajedziemy. Nie mamy tutaj naczepy, więc możemy sobie pozwolić. Co prawda już to widzieliśmy w jednym z którychś tam odcinków z tamtego roku, ale możemy sobie tutaj powspominać stare dobre czasy. Szkoda, że pociąg nie jedzie. Dą, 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 dą. No, fajne widoki, fajna zima. Domki z czerwonej cegły. A co to za jakaś przybudówka? O, i bałwany są. Jeden prawie skończony, tylko garka mu brakuje na głowie. By pociąg jechał. Jedzie. To czekajcie jeszcze raz, co? Żebyśmy zobaczyli pociąg, jak jedzie. Zatrzyma się czy nie? Czy po prostu przejedzie? Przejechał. No, także no, przejechał i tyle. Dobra, to nie będziemy... A, dobra. No w sumie można by było to przerwać, ale już trudno. Nie będę przerywał. No, jeszcze raz zobaczymy. No, bardzo mi zależało na tym pociągu, żeby go zobaczyć. No, myślałem, że się zatrzyma, później ruszy, a tu po prostu przejechał. No cóż, bywa i tak. Nie miał w planach tej stacji. Dobra, czas ruszać w drogę. Dość się tutaj zasiedzieliśmy, zostaliśmy. Jeszcze nam samochód zamarznie i co będzie?
No i tutaj niespodzianka, bo tutaj już po lewej stronie będzie naczepa, nie po prawej tam pod kątem postawiona, tylko będzie tutaj z tej strony. O, kolejny pociąg jedzie.
Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem.
Z tej strony, dobra. To jedziemy na tą stronę tym razem. Zaraz zobaczymy, jak tutaj jest ustawiona naczepa. O, widzicie, i tutaj jest z tej strony. No to... I dobra, i będzie. Podczepiamy. No i oczywiście trzeba ustawić punkt. Dobra, dawajmy tutaj. Prosta droga.
Do roboty.
Do roboty. Szoferciu drogi. Albo złoty. O, złoty bardziej pasuje, nie? Jak to mówią, do roboty królu złoty. Dobra, najazd na bramę został zrobiony. Nie zaczepiliśmy się o nic. I jedziemy teraz na wyścigi z pociągiem. Tylko że pociąg nie jedzie, nie mam się z kim ścigać. O, kto to robił? 3000. Suzanne Vega.
No, brawo dla tej pani, tak? Wolniej, wolniej, wolniej. Nie, nie śpieszmy się tak. Mamy czas. To, że tutaj nie ma policji, to znaczy, że musimy jechać szybko. Stosujemy się do lokalnych przepisów.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No oczywiście. Cyk, kierunek jest.
Skręć w prawo.
I skręcamy. Pociąg nas dogonił. No i nasz portal do normalnego świata. To chyba będzie 13. przejazd, nie, ten 14. przejazd. Więc jeszcze jeden na tą stronę. Dobra, stój byciu. Cyk. I
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
do normalnego świata. W polu nas wysadzili. Gdzie my tu w ogóle jesteśmy? Dobra, tam jest wyjazd. Ja tędy wyjadę, tak, tędy wyjadę. Dobra, no to już. Wyłącz się. Dobra, i tu cyk powoli, żebyśmy na nikogo nie wpadli.
Dobra. I do przodu. Bo nie wiesz.
Przeliczam trasę.
Nie ma co przeliczać. Dużo się nie zmieniło.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
W lewo. No dobra.
Skręć w lewo.
A ten co? Dobra, ten się tutaj blokuje. Tutaj nie widzę. Chyba że mi lusterko zasłania, ale nie sądzę. No i o, jaka kolejka. Lidl, Ikea, jakieś kempingi, osobówki, sandwich, dostawczak, sklep z nieużywaną odzieżą, jak to było w tym, ależ się tutaj kolejka zrobiła, panowie. Znaczy, że się jeden zatrzymał już. Tutaj jest generacja samochodów, nie? A to znaczy, że w innym miejscu będziemy mieli. Wiecie, trzeba szukać pozytywów.
Trzymaj się lewej strony.
No to się trzymam. O, papa, ciągniczku. Dobra, tutaj 90 można usunąć.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Dobra, zmniejszmy prędkość.
Zjedź w prawo.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No to tym bardziej.
Skręć w prawo.
Dobra. Nic nie jedzie. Teraz zaczęło jechać. Ale że kazali się zatrzymać. Był stop. No to się zatrzymaliśmy, nie? No i tutaj do 70. A 90, a to 80. No dobra. No nie poszalejemy. A może to i dobrze.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No dobra. To już im macham.
Skręć w prawo.
To skrzyżowanie bezkolizyjne. O, cześć. To nie ten, co nam wcześniej zjechał? Ten z traktorkiem. Co to za korek? No i co? Jeszcze jeden będzie skręcał? Dobra, ruszyli się. A światła były, dobra. Ale my będziemy musieli stanąć. Dobra, jeszcze kawałek. Dobra. A ten na pusto jedzie.
Dobra, trzymamy się prawej strony. Wolniej, wolniej, wolniej.
Trzymaj się lewej strony.
A nie mogę jechać po prostu swoim pasem? Mogę. Kto mi zabroni? O, i się zaraz tutaj pożegnamy z transportem.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Dobra, niech jedzie.
Skręć w lewo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No dobra, jak mówią, to tak robimy, nie?
Zjedź z ronda.
I tu trzeci, tak?
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
No, jak my się rozumiemy. Jak łyse kobyły.
Trzymaj się prawej strony. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
No dobra. To w prawo, teraz będzie w lewo.
I na drzewo, nie?
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Dobra, poczekamy. O, puszczę nas. Dobra, dzięki stary.
To była miła przejażdżka.
Dobra, idę wam postawić. O, 190 jest, dobra. To cyk. Dobra, to zrobimy to w ten sposób. Dobra. Oj. Zawadziłem, ale nic nie uszkodziłem. Dobra. Mamy to. I zlecenie wykonane. Doskonale. No i dobra. Tym podsumowaniem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik. Strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!